W aspekcie jodu bardzo ważne jest również zatrucie fluorem. E, fluor, podobnie jak brom, e, wypiera jod z organizmu, uszkadza wiele funkcji w organizmie i jest bardzo groźną trucizną. Fluor jest w wodzie kranowej, w pastach do zębów i niektórych lekach, głównie w lekach psychiatrycznych, które mają człowieka otumanić i jakby ubezwłasnowolnić. Fluor uszkadza, no ba, <laughs> można powiedzieć, że on nie uszkadza, on po prostu doprowadza do totalnej destrukcji cały układ kostny z zębami tak naprawdę włącznie. Fluor był wykorzystywany w obozach koncentracyjnych, aby wyeliminować bunty wśród więźniów i sprawić, aby byli oni bierni i podatni na manipulacje. Czy nie przypomina Ci to czasem czegoś z naszych czasów? <laughs> Fluor jest dodawany do past do zębów, nawet tych stosowanych przez maleńkie dzieci. Fluor jest dodawany do past do zębów już od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Fluor wywołuje chorobę zwaną fluorozą, aczkolwiek nie zawsze mamy do czynienia z jej ostrymi objawami. Niemniej jednak zatrucie fluorem objawia się między innymi zrzeszotnieniem kości, a więc to są kości, które są po prostu suche, które się łamią. Rozejrzyjcie się dookoła. W moich czasach, kiedy jedna osoba na cały powiat miała złamaną rękę lub nogę, to było naprawdę coś niesamowitego. W chwili obecnej mamy do czynienia z tym, że dzieci nagminnie łamią ręce lub nogi, tak? Lub, nie wiem, obojczyki, nadgarstki. Co chwilę jest coś skręcone. Więc już tutaj mamy przyczynę, a więc objawami właśnie te, tego zatrucia fluorem jest zrzeszotnienie kości, a więc ciągłe złamania. Również zapalenie stawów, przedwczesny uwiąd starczy, kobiety stają się bezpłodne, rodzą martwe dzieci, nie mogą donosić ciąży, nie mogą w tą ciążę zajść. Również może to być brak siły i przewlekłe zmęczenie, słabość mięśni, ciemniejące i pękające szkliwo zębów, a w łagodnych przypadkach białe plamki na zębach. Moi drodzy, osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku amerykańskie pismo Takie pismo Amerykańskiego Związku Dentystów w artykule Chroniczne zatrucie fluorem, który został opublikowany właśnie w tym piśmie, stwierdzili, że fluorki są powszechnymi toksynami protoplazmowymi zmieniającymi przepuszczalność błony komórkowej poprzez powstrzymywanie pewnych enzymów. Natomiast w numerze z października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pisma, właśnie tego pisma Amerykańskiego Związku Dentystów stwierdzono, fluorek sodu jest wysoce trującą substancją i jeśli jego stosowanie w bezpiecznej koncentracji i pod ścisłym nadzorem kompetentnego personelu medycznego może być pozytywny terapeutycznie, w innych warunkach może być on zdecydowanie bardzo szkodliwy. Dobrze wiemy, że używanie wody pitnej zawierającej zaledwie jeden przecinek dwa do jeden przecinek trzy P P M fluorku może powodować takie zaburzenia rozwojowe jak zaburzenia kości, stwardnienie kości, spondyloza, no i moi drodzy, marmurowatość kości, więc chodzi o to, że te kości się po prostu łamią, one są suche i się rozpadają. Może również wywoływać takie dolegliwości jak wole. I teraz ci sami lekarze stwierdzają, że nie możemy ryzykować wywoływania tak poważnych systemowych schorzeń poprzez budzące dziś wątpliwości postępowanie mające zapobiegać rzekomemu zniekształcaniu zębów u dzieci. Przypominam, moi kochani, że tu jest mowa w roku, już, już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i to opowiadają lekarze stomatolodzy ze Związku Dentystów Amerykańskich. Więc proszę zwrócić uwagę, co takiego wydarzyło się w naszym środowisku, czy w naszych czasach, w których żyjemy i komu tak bardzo zależy na tym, aby ludzie tak ciężko chorowali. To trzeba po prostu, to trzeba po prostu bardzo dogłębnie przemyśleć.
Jesteśmy sobie teraz w sklepie Auchan i przy okazji tego, jak opowiadałam Wam o jodzie, chciałabym pokazać Wam, jak ogromna jest propaganda dodawania fluoru ogłupiającego ludzi do różnego rodzaju preparatów do pielęgnacji zębów. Proszę bardzo, zobaczcie sobie.
Zobaczcie, zwróćcie uwagę, ile jest past do zębów, które zawierają fluor. To wszystko zawiera fluor. A zaraz sobie dojdziemy do tych uznanych za ekologiczne. I Wam pokażę, czy one są takie ekologiczne. Zobaczcie, mój telefon nie łapie naraz jakby wszystkich półek. Może jakoś tak to spróbuję zrobić. Zobaczcie, to wszystko ma fluor w sobie. To wszystko jest niebezpieczne dla waszego zdrowia i życia. Teraz to, co tutaj jest na tych półkach rzekomo zdrowych i wegetariańskich, zobaczcie, <laughs> jak się można naciąć. Colgate. To jest największe ścierwo, jakie po prostu istnieje na ziemi. Piszą, że jest to naturalna pasta do zębów, a w rzeczywistości no trudno tutaj się doczytać bez okularów czegokolwiek. Natomiast ta pasta zawiera również związki fluoru, fluorek sodu. I jasno o tym piszą, ale ekologiczna. I teraz zobaczcie, ile w tej serii jest wydanych past. I teraz wszyscy ludzie, którzy twierdzą, że się zdrowo, ekologicznie odżywiają, kupują sobie takie pasty do zębów. Z takich ciekawostek, moi drodzy, te wszystkie pasty, które tutaj widzicie, one również zawierają fluor. Zobaczcie. Naturalna pasta do zębów. Jaśmin mięta, bio. No przepiękna reklama. Odwrócimy sobie i poczekajcie, to nie ta strona, zobaczcie. Ileż wspaniałości jest w tej paście do zębów. Same cudowne rzeczy, prawda? Teraz sobie przejdziemy tutaj. No i poza całą inną chemią oczywiście mamy również fluorek sodu. Nawet firma Himalaya, do której ja niegdyś miałam zaufanie, również w tych pastach, które tutaj widzicie, w niektórych jest normalnie pakowany, do niektórych jest pakowany fluor. Część z nich jest rzeczywiście bez fluoru i jak widzicie, cena jest dość przystępna. Ta nie ma fluoru, ta nie ma fluoru.
Także jest kilka takich past, które można kupić bez fluoru, natomiast zawsze sprawdzajcie skład, dlatego że to się może zmienić. No i oczywiście odsyłam Was do mojego filmu o jodzie, gdzie dowiecie się więcej na temat właśnie szkodliwości fluoru. No i musiałam dograć drugą część, proszę bardzo. To są przepyszne preparaty do mycia zębów dla Waszych dzieci. Bez względu na to, co tutaj jest, to wszystko jest zatrute fluorem. Tu nie ma ani jednego bezpiecznego preparatu. Dzieci, którym zaleca się stosowanie past do zębów już od pierwszego roku życia, również są trute fluorem. Tutaj jedyna ziaja, która stoi rzeczywiście bez fluoru.
Co robi fluor w naszym organizmie? Fluor w naszym organizmie zwiększa wytwarzanie enzymów, które może prowadzić do uszkodzenia kości, ponieważ się w nich po prostu kumuluje. Doprowadza do problemów z tarczycą, trzustką, nadnerczami oraz do wszelkich alergii. Fluor blokuje wchłanianie magnezu. Fluor powoduje problemy ze stawami, powoduje deformację kręgosłupa. Ma ogromny wpływ na odporność naszego organizmu, a właściwie na spadek tej odporności. Fluor jest kancerogenny, a więc rakotwórczy. Fluor e, doprowadza nasz mózg do tego, że nie jest on w stanie bronić się przed działaniem fluoru. O zgrozo, fluor przenika przez łożysko do płodu, zatruwając malutkie, jeszcze nienarodzone dzieci. Opowiadałam w wielu filmach, że łożysko nie chroni dziecka przed zatruciem toksynami, metalami ciężkimi i niestety innymi innymi jakimiś takimi substancjami, które są niezwykle niebezpieczne dla tych maleńkich dzieci. Dlatego te dzieci rodzą się chore, niepełnosprawne. To nie są żadne, to nie są żadne wady genetyczne. Te dzieci są chore dlatego, że matka jest chora. Dlatego bardzo się cieszę, że ty jako osoba świadoma przed zajściem w ciążę zdecydowałaś się na skorzystanie z tego protokołu. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Jest to niezwykle odpowiedzialne postępowanie z twojej strony. Cieszę się, że tutaj jesteś ze mną. Moi drodzy, przed rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym fluor był sprzedawany jako trucizna na szczury. Fluor jest toksycznym odpadem produkcji aluminium. Jak obserwujemy dookoła, aluminium nas wręcz zalewa, a utylizacja niechcianych toksyn kosztuje i jak wiemy, kosztuje bardzo dużo. Ktoś więc wpadł na genialny pomysł zutylizowania toksyny w niczego nieświadomych ludziach. Równie szkodliwy co fluor jest również chlor. Czy nie wydaje Ci się dziwne, że jesteśmy aż tak bardzo truci tak zwanymi halogenami, czyli bromem, fluorem i chlorem, podczas gdy odtruć nas może z tego wszystkiego tylko jedna substancja, której zalecane dawki są tak niskie, że nawet mysz, myszy by nie pomogło. Mówiąc o jednej substancji, mam tutaj na myśli oczywiście jod.